Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, drogi, kochane panienki, moje ulubione panienki. Kochani, czytanie na maj, idzie do Ciebie maj. Znowu staram się zrobić to, jak widzicie, <laughs> praktycznie w połowie kwietnia, żeby zdążyć każdy znak zrobić, no ale różnie to bywa, no z Wami tutaj na szczęście zdążę, pewnie z kolejnymi znakami może być trochę gorzej. Drogi kochane panienki, bardzo Wam serdecznie dziękuję za Waszą obecność na kanale, wszystkim Wam dziękuję, każdemu z osobna. Dziękuję za wspieranie mnie na kanale, ale przede wszystkim za te kawy postawione mi tutaj w Buy Coffee. Jeśli ktoś ma życzenie, to oczywiście w opisie filmu wszystko jest. I dziękuję tym osobom, bo wiem, że parę osób spod znaku Panny to uczyniło, czyni, więc wielkie, wielkie dziękuję i serducho dla Was. Pozdrawiam wszystkie te osoby, które miałam przyjemność poznać spod znaku Panny właśnie na takim prywatnym spotkaniu, więc cieplutko Was, kochani, pozdrawiam, jestem z Wami cały czas myślami. No i cóż, kochani, patrzymy sobie, co się dzieje tutaj w sprawach <clears throat> uczuciowych i w sprawach zawodowych oczywiście. Dwie talie, bo do obydwu czytań będą po prostu osobne talie. Kochani, jeśli chcecie, to jeszcze nadal jest aktualny przecież Wasz horoskop urodzeniowy, więc zapraszam, jeśli tu jesteście może pierwszy raz i nie wiecie, to w playliście znajdziecie seria druga, to jest jeszcze w Waszym przypadku, bo seria trzecia dopiero się zaczęła, baran, teraz będzie byk. Natomiast Wasz horoskop urodzeniowy na 12 domów, na 12 miesięcy, tylko dla Waszego znaku, od Waszych urodzin do Waszych urodzin, jest dostępny na playliście. I poniżej jakieś 2-3 filmiki macie rytuały z zieloną i z czerwoną nitką. Jeszcze dwa rytuały Wam tutaj wystawię, takie na biznes i na miłość, więc zerkajcie sobie, jeśli macie ochotę. Podałam Wam te rytuały, ponieważ sama, jak widzicie, mam je na swoich rączkach, więc jeżeli ja coś sprawdzam, coś robię dla siebie, to wtedy mogę się z Wami też tym podzielić. Dobrze, kochani, w takim razie, żeby nie przedłużać, <laughs> kochani, przechodzimy do czytania i robimy sobie na początek sprawy uczuciowe i zobaczymy, co tutaj tarot chce Wam przekazać na maj, bo w maju jak w gaju, prawda? Więc poproszę o przekaz dla wszystkich osób ze znakiem Panny w swoim horoskopie, które będą oglądały właśnie to czytanie. Co powinnam przekazać na miesiąc maj bieżącego roku osobom spod znaku Panny w strefie takiej, w sferze uczuć, miłości, relacji.
spraw osobistych. No to zobaczmy, kochani, co tam w tych prywatnych, osobistych, uczuciowych aspektach u Was będzie. Energia Wasza, czyli też jaką Wy energią będziecie emanować, moi drodzy, czyli taka główna energia też Wasza, ale też taka energia, która no, jest Wasza, ale też jakoś na Was wpływa też z zewnątrz, więc jak gdyby jedno i drugie naraz. Co już odchodzi, kochani, od Was w sprawach uczuciowych, tych relacyjnych, tych sprawach takich osobistych. Co będzie ważne w maju? Na co uważać, czyli takie ostrzeżenie. O, kochani, dobra. Co się może udać? No i oczywiście wskazówka na sam koniec, czyli w którą stronę pójść, żeby było dobrze. Oczywiście praca będzie, praca i finanse zaraz po tym, jak skończymy tutaj. Kochani, żeby nie przedłużać, lecimy. Mamy aż 3 arkana duże, więc dosyć sporo jak na takie czytanie na uczucie. Powiedziałabym, że bardzo mocno zaznaczające się tutaj przemianami, odrodzeniami, ale tak jakby to nie był jeszcze na to czas. I teraz uwaga. Ta energia główna, ta wasza energia, to jest takie zatrzymanie się, takie analizowanie. I to bardzo dobrze. Dlaczego? Dlatego, że ja już zerkam właśnie na ostrzeżenie i karta śmierci, odrodzenia, takiego zakończenia definitywnego jest jako ostrzeżenie. Uważaj. W moim odczuciu uważaj na zasadzie takiej, że rzeczywiście poczekaj, dobrze robisz. Ten maj niech będzie takim jeszcze katalizatorem, który jeszcze wszystko tutaj przemieli, przeczyści i dopiero dostaniecie jakąś klarowność sytuacji i decyzji w swoim życiu osobistym, w partnerstwie, w małżeństwie, czy też jeżeli jesteście sami, może kogoś spotkaliście, a może nie, to też to jest taki czas na takie przemyślenie, przefiltrowanie różnych rzeczy, przefiltrowanie też w sobie różnych emocji, zachowań, przekonań i też działań, jakie podejmowaliście wcześniej, tak? Więc ta energia jest bardzo fajna, bo ona Wam tutaj mówi, że rzeczywiście brak działania to w tym przypadku nie jest też działaniem, bo bardzo często, wiecie, ja o tym mówię, że brak decyzji też jest decyzją, ale tutaj brak działania nie jest, znaczy też jest działaniem, tylko w takiej formie, że jest tym działaniem, żeby nie działać. No wiem, zapętliło się, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Więc właśnie jest to dobre, czyli macie tutaj ten czas przeznaczyć na zupełnie inne bodźce, inne emocje, czyli tak jakbyście mieli po prostu to, co zassać, to, co jest właśnie Wam nie służy, co jest trudne, co jest bolące, co jest nieprzewidywalne, co jest jakieś kłopotliwe, zassać do jakiegoś pojemnika i pozwolić mu się przefiltrowywać, dodając w maju nowe do tego elementy, emocje nowe, nowe postrzeżenia, nowe przekonania, nowe słowa, nowe jakieś tam zachowania, działania i zobaczyć, jak to się skatalizatoruje, jak to wszystko się tam zmieli. <coughs> Przepraszam, i jaki będzie tego efekt. Więc maj, moim zdaniem, Przepraszam, kochani, ale jak już zaczynam tak pokasływać, to wiem, że mnie zaraz zatka. I będę tutaj będę kasłała. Więc kochani, zobaczycie wtedy, co się stanie. Jaki otrzymacie taki wynik swój wewnętrzny. Co już odchodzi, kochani? Działanie. Ósemka buław to jest szybkie działanie. Jeżeli mieliście jakieś działania w poprzednim miesiącu, czyli teraz właśnie w kwietniu, a może nawet i w marcu, bo to, co odchodzi, to nie jest tak, że wiecie, po prostu kwiecień, tylko to może być jakiś tam czas po prostu przed, ale dosyć istotny w waszym życiu. Pamiętajcie, że tarot i to taki rasowy, jak to się mówi w cudzysłowie oczywiście, kolokwialnie mówiąc, rasowy tarocista powie wam bardzo często, że czasami się tak zdarza, że my zadajemy pytanie o niebie, a dostajemy odpowiedź o chlebie. I dlaczego tak jest? Dlatego, że tarot nie odpowiada na być może w mniemaniu energetycznym zbyt błahe pytania, zbyt tak istotne, powierzchowne, jak na przykład czy sprzedam samochód jutro, bo to jest dosyć powierzchowne i na dodatek bardzo skupione na materii, a bardziej na przykład odpowie, dlaczego ty chcesz go sprzedawać i w jakiej sytuacji jesteś albo będziesz, jak go sprzedasz, tak? Wiecie, o co mi chodzi? Tworzę jakąś historię. I tutaj też tak jest właśnie pokazane, że ta ósemka buław to jest działanie, to jest akcja, to jest też oczywiście sprzedaż, to jest też jakieś wyprowadzka, wyjazdy, jakieś ogólne takie działania, jakieś takie decyzje, które były przez Was podejmowane. To już odchodzi, czyli właśnie, zobaczcie, jakby znowu nam się zapętla ta sama droga, czyli jak gdyby tarot jest bardzo konsekwentny w tym, co chcę powiedzieć, za każdym razem, że skoro to działanie, to wasza aktywność była, ona odchodzi, po to, żeby właśnie dać sobie tą chwilkę właśnie na ten katalizator tego wszystkiego, co się do tej pory zadziało i przemyślenie, co dalej w takim razie, tak? Czyli po prostu nie działamy za specjalnie. Jeżeli czegoś nie musimy zrobić, naprawdę, tak wiecie, po prostu musimy, to pewnych rzeczy po prostu nie róbcie, nie podejmujcie już działań, tak? Co będzie ważne dla Was w tym miesiącu, w Waszym związku, w Waszym partnerstwie? Mówię tak, wiecie, bardzo ogólnie, bo tutaj nie chodzi tylko o osoby, które mają męża, albo ktoś ma tutaj żonę, albo partnera, partnerkę, bo są też osoby, które nie mają ani męża, ani żony, są singlami, ale niekoniecznie ich interesuje, czy spotkają kogoś, bo mają to w nosie, ale mają bliskie osoby, przyjaciół, rodzinę i czasami to może być bardzo istotne. Także, kochani, powiem Wam tak, że to, co będzie dla Was ważne właśnie, dla każdego będzie ważne, jeszcze raz powiem coś innego, pamiętajcie, dlatego jeszcze raz tutaj mówię o tym, bo na chwilkę pauzę włączyłam i wyszłam, wybiłam się, bo tutaj zahuczało coś mi w mieszkaniu, musiałam zobaczyć, co to.
Żebyście zrozumieli, że ja tak nie będę zawsze mówić partner, partnerka, mąż, żona, bo tutaj każdy ma inną sytuację, tą osobistą, nie zawsze to jest ta relacja. Natomiast no rzeczywiście, jeżeli jesteście w relacji, to to, co będzie ważne, to jest piątka kielichów, to jest poczucie właśnie tego odejścia, tej utraty kogoś, takiego żalu, takiego smutku. I być może jest to czas dla niektórych właśnie na przejście żałoby, na przykład. Bo i stąd ten wisielec, że to jest taki dla Was czas i stąd ta śmierć i odrodzenie, więc jeżeli są tutaj panny, które naprawdę pożegnały kogoś z tego świata, to to jest rzeczywiście czas żałoby, tak? To jest czas takiego po prostu takiej kontemplacji, czas przestać działać, ale skupić się trochę, dać temu swoich emocji. To nie jest tak, że my mamy nagle się uśmiechać, bo wiemy, że przecież ta osoba jest szczęśliwa tam, gdzie jest teraz. To nie to oznacza. Ale żebyśmy nie mówili o tych takich, no mimo wszystko smutnych, chociaż to nie powinny być smutne rzeczy tak naprawdę. To wszystko wynika z tego braku wiedzy, bo tak naprawdę to jest szczęście dla tej osoby, która tam już gdzieś jest, tylko dla nas, którzy tutaj zostaliśmy, to jest właśnie taki smutek, bo patrzymy na to przez egoizm swój własny, bo nie ma tej osoby dla nas, przy nas, tak? No ale kochani, jeśli chodzi o takie innego rodzaju tutaj zagadnienie, które tutaj te karty mówią, to też może być taki smutek przed tym, że się coś szykuje, że wy wiecie, że na przykład wasze partnerstwo, małżeństwo, czy ktoś z bliskich wam osób, że tutaj po prostu no jednak jest jakiś rozłam. I może on wynikać z tego, że na przykład ktoś rzeczywiście wyjechał za granicę i nie macie z nim kontaktu, no oprócz telefonu jakiegoś, no ale to nie jest to samo, nie ma tego wsparcia na co dzień. Może tak jest, że po prostu się ucięła relacja i się zrobiło trochę cicho, było tak to hałasu, tu różnych sprzeczek, kłótni, działania, a się to wszystko zaczęło ucinać. Staliście się sobie obojętni, oddaleni i no i ostrzeżeniem jest tylko właśnie, żebyście nie podejmowali, jeszcze raz powtórzę i to będę powtarzać chyba do końca tego przekazu tutaj na tej sferze uczuciowej, tak, osobistej, żebyście nie podejmowali żadnych decyzji, jakkolwiek by nie było źle, jakkolwiek by nie było wam trudno, jakkolwiek nie byłoby wam smutno i jak bardzo byście nie czuli w sobie żalu, smutku i pękającego serca, dla każdego, jeszcze raz powtórzę, z innego powodu, to nie podejmujcie pochopnie żadnych działań, decyzji, nie wypowiadajcie słów, które mogą być źle wypowiedziane albo w nieodpowiednim właśnie momencie. Poczekajcie, przyjdzie czas na odrodzenie. Ten czas przyjdzie, ponieważ, tak jak powiedziałam, ostrzeżeniem jest karta śmierci. Ostrzeżeniem, czyli to nie jest uwaga, będziesz miała transformację, tylko uwaga przy wisielcu to jest czas na nietransformację, na takie, ponieważ czasami zbyt szybko próbujemy sobie zakleić dziurę. Mamy ranę i próbujemy ją zakleić. I myślimy, że sprawa jest załatwiona, bo nie widzimy tej rany, bo ona jest zaklejona.
Ale ona jak odkleicie i nic z tym nie zrobicie z tą raną, nie umyjecie, nie zdezynfekujecie, nie zszyjecie, być może, nie wiem, nie zamaściujecie jakimś preparatem, to ona pod tym plastrem się będzie psuła, moi drodzy, prawda? Tak bardzo mówię, wiecie, metaforycznie, ale no chcę Wam to w taki sposób przekazać. Może mam inny sposób czytania kart niż wszyscy, nie wiem, nie obserwuję, nie patrzę, ale chcę do Was w ten sposób mówić i chyba za to mnie też tutaj lubicie i też tutaj jesteście. Więc ta rana się tutaj psuje, prawda? Więc, ale my myślimy, że jest sprawa załatwiona. No przecież nie widzę tej sytuacji, mam wszystko załatwione, nie? Więc dlatego może być tak, że zadziałacie zbyt szybko, zbyt impulsywnie, a potem rozdrapanie, wyczyszczenie tego z powrotem, co się tam nagromadziło i spowoduje jeszcze więcej bólu, jeszcze więcej rozterek, jeszcze więcej żalu, jeszcze więcej smutku, rozczarowania, poczucia takiego oddalenia, poczucia samotności. Więc pamiętajcie, taki jest przekaz. Więc cokolwiek to nie dotyczy w waszych osobistych aspektach, czy to związku, czy nie, to wiecie, o co mi chodzi jako główne przesłanie dla was. Ale co może się udać? Karta kochanków. Może się udać właśnie porozumieć. No i dlaczego taką piękną historię wam tutaj stworzyły karty? Nie ja, ja jestem tylko przenośnikiem tej informacji. Ponieważ jeśli tą cierpliwość utrzymacie, jeśli to wszystko, co tu powiedziałam, zrozumieliście w jakimś stopniu i troszeczkę tego weźmiecie do siebie, to karta kochanków mówi o pojednaniu, o pogodzeniu się, o zrozumieniu, o tym, że zaczniecie czyścić tą ranę i nie będziecie potrzebowali zaklejać jej plasterkiem, bo ona na waszych oczach, bez zakrywania tego, co jest niefajne, sama zacznie się goić. To jest tak, jak się nieraz skaleczycie, wiecie, każdy gdzieś tam ma, o, tak jak ja tutaj, gdzieś coś, nawet tego nie widzimy, to się samo goi. Nie musimy udawać, że tego nie ma, tak? Bo to po prostu gdzieś tam jest, ale to się goi. I taka jest właśnie dla Was interpretacja. Może się udać też jakieś spotkanie, uwaga, moje kochane panny, z bliźniakiem, bo karta kochanków to jest karta bliźniaków, czyli mojego znaku. Może się udać jakaś właśnie sytuacja z kimś właśnie spod tego znaku. Może się udać singlom właśnie kogoś spotkać spod tego znaku. I uwaga, to jest bombowe połączenie, naprawdę, uwierzcie mi. Ale tu w komentarzach niejednokrotnie, czy to pod bliźniakiem, czy pod panną, jak mówiłam o tych właśnie różnicach niesamowitych, bo ja bardzo dużo osób lubię spod znaku panny, niesamowicie. Są mi bliskie mojemu sercu i nawet tutaj z kanału, to powiem Wam, że w związkach mi piszą różnie, ale bywały też komentarze, że piszą, że jakoś dajemy radę, wiecie, bo każdy się od siebie czegoś uczy, każdy przełamuje te takie właśnie stereotypy i te takie archetypy danego charakteru i cech charakteru danego znaku. Więc kochani, bliźnięta to jest raz, ale dwa to jest właśnie połączenie, pójście do przodu, relacja, zrozumienie, pogodzenie się i też wspólne dalsze podejmowanie jakichś ważnych decyzji, co dalej, ale dalej, nie teraz w maju, tak?
Wskazówka, kochani, dziesiątka kielichów. Zobaczcie, bo bardzo szybko można zniszczyć coś, bo tak jest czasami prościej pielęgnować w sobie te złe emocje, a nie te dobre. Dziesiątka kielichów to jest po prostu cudowna relacja rodzinna, cudowna miłość, rodzina, bliscy. Dlatego mówię, to nie jest tylko czytanie dla męża, żony, partnera, partnerki, czy dla singla, tylko dla tych osób, które może mają po prostu rodzinę i te osoby są dla nich najważniejsze. I to jest właśnie też rodzina, tak? Rodzina ta wasza, którą stworzyliście, bądź ta wasza, z której wyszliście, kochani. To jest spokój. I być może też te karty takie wychodzą, bo będziemy zaraz mieli święta i zaraz po tych świętach też, więc ten maj może taki będzie jakiś. Natomiast wskazówką jest, żebyście się skupili na rodzinie i dostrzegli te wartości, których być może do tej pory nie dostrzegaliście. Więc kochani, tak to wygląda, jeśli chodzi o sprawy osobiste, uczuciowe, relacyjne. A teraz przechodzimy do spraw zawodowo-finansowych. Poprosimy o przekaz w sprawach zawodowo-finansowych dla wszystkich osób, które mają znak Panny w swoim horoskopie. I będzie to przekaz na nadchodzący maj w sprawach zawodowo-finansowych dla Panny na nadchodzący maj. Co powinnam przekazać tym osobom, które będą to oglądać? Co powinnam przekazać? Poproszę o przekaz. Energia główna. Co odchodzi, kochani? Co będzie ważne? Na co uważać, ostrzeżenie. No widzicie, w ogóle macie mało działać, co się może udać i wskazówka. Kochani, karta pustelnika też jest tutaj. Samotność, taka energia samotności, ale to bym powiedziała, że nie samotności. Może tak się Wam wydawać, że jesteście sami w tym, co robicie, że gdzieś tam wszystko jest na Waszych głowach, ale bardziej bym powiedziała, że potrzeba jest tutaj wyciszenia i znowu o tym wyciszeniu. Naprawdę może jakiś urlopik, coś, nie wiem, sanatorium, jakieś, nie wiem, parę dni chociaż sobie weźcie. No, będzie majówka, ale to wiecie, to parę dni, ale może jeszcze coś tam się Wam uda ugrać, bo w każdym bądź razie jest Wam potrzebny spokój od pracy, to na pewno, ale też przyuczenie się do czegoś albo przygotowanie się do czegoś większego. Dla tych, którzy chcą zmienić pracę, no to to jest oczywiste, już grzebcie, czytajcie, szukajcie i doszkalajcie się, poszerzajcie swoją wiedzę, bo bez tego, kochani, nie ruszycie. Natomiast to jest też taki właśnie taka cisza przed burzą, bo idą do Was zmiany. To, co odchodzi, to jest koło fortuny, czyli już się zaczęło coś dziać, więc to jest przede wszystkim dla tych osób spod znaku Panny, które odczuwają, że już ta zmiana nadeszła u niektórych, a niektórzy czują ją na plecach, ale się opierają.
I teraz, moje drogie kochane panny, jeżeli są tutaj panny, które już zaczęły robić coś w swoim życiu zawodowo-finansowym, zaczęły poczyniać te kroki, nawet jeżeli coś jeszcze robicie, ale robicie już coś na boku, badacie sytuację, douczacie się, grzebiecie, szukacie, może zakładacie już coś powoli, może się staracie o jakieś pieniądze, może robicie jakiś biznesplan, może z kimś się dogadujecie na razie, może na razie po prostu szukacie cokolwiek, to już są działania, które są zaczęte. Ale jeżeli są tutaj panny, które czuły już ten powiew tych zmian, że powinny na tej płaszczyźnie zawodowo-finansowej coś zacząć zmieniać, wdrażać, coś, cokolwiek, bo mówię o tym koło fortuny, że taki przyszedł czas na ciebie, ale wy rękoma i nogami żeście się bronili, albo uciekaliście dwa kroki do przodu, żeby was to koło fortuny nie dogoniło, to i tak was dogoni, pamiętajcie o tym, tylko po prostu będziecie o ten czas do tyłu i kiedyś wspomnicie słowa, że ja pierniczę, mogłam albo mogłem to zrobić już rok, 2 lata, 3 lata wcześniej, nie? Ale uciekałem, no bo co to tam, no bo się bałem, bo ograniczenia, bo nie mogłem, bo nie mogłam, zawsze mamy wymówki, nie? Więc tak to, kochani, wychodzi. I też taka dobra passa troszeczkę już jest za wami, więc dopiero pewnie przyjdzie. No słuchajcie, wszyscy, życie jest jak sinusoida, jak taka wstążka, więc tak naprawdę no raz jest fajnie, raz jest trochę może mniej fajnie, albo po prostu bez fanfar, więc no, nauczmy się tego też życia bez tych fanfar ciągle też, prawda? Co będzie ważne dla Was w tym miesiącu, kochani? Karta cesarza. Znowu mamy w ogóle, moi drodzy, 3 arkana. No po prostu macie tutaj bardzo mocny przekaz, kochani. Karta cesarza będzie ważna dla Was, czyli właśnie takie ustanowienie siebie na jakiejś pozycji w pracy. Takie właśnie odkrycie tego, co chcecie zrobić, ale też jest potrzebna do tego wiedza. Dla niektórych jest to właśnie założenie firmy, bo właśnie przy cesarzu bardzo często staramy się o jakąś dotację, otwieramy różne firmy, fundacje, nie wiem, albo próbujemy sobie, nie wiem, składać papiery do innych, na jakieś rozmowy, jakieś coś, więc tutaj to wszystko będzie dla Was ważne. I tak jak powiedziałam, jeżeli czujecie ten powiew i się jemu poddajecie mimo wszystko powolutku, bo powolutku, ale jednak idziecie z tym, no to w maju będziecie robić te kroki takie dosyć mocniejsze, ale jeszcze nie będziecie na to tak w 100% gotowi, więc myślę, że wdrożycie to w życie gdzieś tam w okolicach czerwca. Dlaczego? Dlatego, że as denarów jako karta bramy, karta przejścia nowego, nowych rzeczy, sukcesu, takiego dobrego wejścia w tą energię jest na pozycji ostrzeżenie, czyli nie jesteś jeszcze gotowy, czyli maj jest dla ciebie takim czasem na rozmyślenie, nieuciekanie, przemyślenie, przeanalizowanie. W karcie cesarza takie poczucie właśnie, zrobienie sobie takiego jak gdyby zaplecza bezpieczeństwa i finansowego, i zawodowego, że póki co na razie jesteś tu, ale sobie coś tutaj kroisz na boku. Takiego, wiecie, poczucia też swojej własnej godności, też takiego douczenia się, przeczytania, oczytania się, skupienia się też na sobie i pomyślenia, czego tu chcecie zrobić, bo założę się i napiszcie mi to, kochane drogie panny, że tu jest mnóstwo panienek, Ponieważ mam tutaj właśnie tego medytującego pustelnika, które nie wiedzą, co chcą zrobić. Wiedzą, że chcą coś, ale nie wiedzą co. No i właśnie tu jest cały taki ambaras, kochani, że jeżeli wy się nie dowiecie, co chcecie zrobić, to może właśnie w tym maju się dowiecie. Właśnie może o to chodzi. Może powinniście właśnie zacząć medytować, czytać, szukać. Może coś was natknie. Ja sama w życiu miałam mnóstwo różnych zawodów. Ja jestem z tego akurat znaku i z tego temperamentu, że ja bym nie wytrzymała na pewno w jednej pracy 40 czy 50 lat, jak niektórzy tak potrafią. Najczęściej są to lekarze, prawda, prawnicy, stomatolodzy. No, oni sobie to urozmaicają jakimiś tam dodatkowymi zajęciami, ale mimo wszystko jest to cały czas jeden i ten sam zawód, tak? To są już jakieś, ja uważam, że to ktoś jest po prostu do tego stworzony, ale są cała reszta osób, poza takimi konkretnymi zawodami, szukają różnych rozwiązań. Ja w tym właśnie, w tych osobach jestem. I wy, mimo że lubicie mieć wszystko poukładane i właśnie dużo panien może tak mieć, że ma już poukładane i najlepiej to by właśnie przeżyła te 40 lat w tej jednej pracy, czy tam 50 lat, nie, 40 średnio licząc, tak? I z głowy i na emeryturkę, tak? Ale cały czas macie powiew czegoś na plecach, że kurczę, no nie, no nie, no ale co, ale co, ale co ja jeszcze mogę, jak ja tyle lat robiłam cały czas jedno i to samo, tak? No właśnie, macie się dowiedzieć. No i teraz znowuż, no tarot mówi, że macie się dowiedzieć, ale wy niekoniecznie wam się może chcieć, więc są takie tutaj panny na pewno, które może z tym nic nie zrobią. Ale może będą takie panny, które rzeczywiście coś z tym zrobią, bo mają takie poczucie, że trzeba coś z tym zrobić, tak? Więc kochani, to jest tylko planowanie, przygotowywanie się do tej zmiany pracy, zmiany sposobu pracy, otworzenia czegoś, rozszerzenia czegoś. Cokolwiek to ma znaczyć, to jest to czas przygotowawczy. I zobaczcie, tak samo macie w uczuciach, więc naprawdę nie szalejcie w tym maju z jakiegoś powodu, no wszechświat chce was tutaj podtrzymać trochę. Co się wam może udać? Czwórka denarów, czyli taka dobra pozycja, zatrzymanie się na razie, póki nie ma tej zmiany, na tej dobrej pozycji, też zaoszczędzenie jakichś pieniędzy albo takie zgromadzenie jakichś pieniędzy, bo być może gdzieś tam coś wam coś skapnie. Wcześniej było koło fortuny, więc może tutaj są jakieś sytuacje u was jakieś, gdzie pieniądze wam trochę gdzieś tam niektórym może spadły, bo jakiś spadek, bo coś tam, coś tam, jakieś zwroty podatków, jakieś niespodziewane może rzeczy, więc tutaj uda wam się te pieniądze na szczęście jakoś mocno nie wydać, może nawet zainwestować, może nawet coś z nimi zrobić mądrego i naprawdę na to możecie sobie ewentualnie pozwolić, ale uważajcie, bo wskazówka Rada Piątka Mieczy, czyli pyrrusowe zwycięstwo, nie próbujcie Nie próbujcie robić czegoś za wszelką cenę, nie próbujcie udowadniać sobie, ani tym bardziej komuś, że wy jesteście dobrzy, lepsi, najlepsi w ogóle, dlatego że możecie więcej stracić przy tym i empatii u ludzi, albo samych ludzi wokół was w pracy, niż to będzie warte, to wasze triumfowanie, powiedzmy, tak? Więc taka jest wskazówka. Idą do was bardzo dobre rzeczy, naprawdę bardzo dobre rzeczy. Te zmiany przy tym asie denarów, kochani, i przy tym cesarze mówią o tym, że naprawdę będziecie panami albo paniami swojego własnego losu i wy decydujecie, co chcecie robić, gdzie chcecie robić i co chcecie, ile chcecie zarabiać. Ograniczenie, jakie jedyne macie, to jest tylko i wyłącznie u każdego z was w waszych głowach, nigdzie indziej. Więc jeżeli coś wam się nie udaje, to nie miejcie pretensji do świata, tylko do siebie, że się ograniczyliście do tego, żeby mieć tylko to, co macie. Wszystkiego dobrego Wam życzę, drogie kochane panienki, wszystkiego cudownego zresztą, wesołych, pogodnych świąt Wam życzę, cudownych, no bo być może nie będę miała już okazji. Dziękuję już z góry Wam za komentarze, łapki, subskrypcje, za to wspieranie naprawdę tutaj, za te kawusie wielkie dziękuję, jesteście cudowni po prostu. A mi właśnie akurat się potłukł telefon, więc ja się zastanawiam, no w którymś momencie przestanie mi działać wyświetlacz i będę miała kłopot, bo tylko tym telefonem nagrywam. Więc bardzo Wam dziękuję <laughs> za wszelkie tutaj działania w moją stronę. Bawcie się dobrze, rozwijajcie się, bądźcie otwarci na wszelką wiedzę, na wszelkie bodźce. Każda informacja, taka jak ta, którą tu usłyszeliście, taką, którą gdzieś indziej usłyszycie, jest po coś. Pamiętajcie, nie ma przypadków. Wszystko i wszystkich, których spotykacie na swojej drodze, jest po coś. I z tą myślą Was zostawiam. Trzymajcie się cudownie. Pa, pa.